Msza święta to wielka tajemnica. I choć dziś w strukturach posoborowych w odnowionej liturgii mszę sprawuje się w językach narodowych, czyli niby wszystko wszyscy rozumieją, to jednak gdybyś miał, drogi widzu, odpowiedzieć na pytanie, jaka jest definicja mszy świętej, tej prawdziwej, katolickiej, co byś powiedział? Jaka jest nasza wiedza o mszy świętej? Niestety nowa msza nie daje nam odpowiedzi na pytanie, jak wielką jest tajemnicą msza święta i jak nieskończenie objawia nam nieskończoną miłość Bożą. Natomiast msza święta katolicka, zwana potocznie trydencką, ale to msza od apostołów, to msza Kościoła, to msza wszystkich wieków, jest odpowiedzią na to pytanie. A książka księdza Feliksa Cozela o mszy świętej to jedno z najprostszych i najlepiej podanych wyjaśnień istoty mszy świętej i świętych obrzędów. Nie tylko zapraszam do jej czytania, ale zapraszam również do odkrycia katolickiej mszy świętej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.